Hej, jeżeli mnie subskrybujesz, to kliknij ten dzwonek na dole i zaznacz, że chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych filmach, żeby nie przegapić następnych odcinków. Z góry dzięki. Na początek krótkie ogłoszenie parafialne. Po pierwsze, jestem nieco przeziębiony, więc wybaczcie za mój zmieniony głos. Po drugie, muszę was poinformować, że przez najbliższy miesiąc, ewentualnie nieco dłużej, filmiki będą pojawiać się rzadziej. Raz, dwa razy w tygodniu, w zależności od tego, ile będę mieć wolnego czasu. No zapowiada się niestety, że będzie go niewiele, ale postaram się, żebyście bardzo tego nie odczuli. W końcu zmierzamy po pierwszy tysiąc subskrypcji. No ale zaczynamy. Witajcie serdecznie wszyscy w dwa tysiące siedemnastym roku. Mam nadzieję, że Sylwester się udał. Na ten rok mam dla was wszystkich takie krótkie, ale bardzo głębokie motto życiowe. I właśnie tego wszystkim wam życzę. Ale przechodząc do sedna. Wszystkie trzy poprzednie odcinki o odpowiedziach na kartkówkach przyjęliście fantastycznie. Dlatego nie mogę przejść koło tego obojętnie. Zatem zapraszam was na czwarty odcinek tej serii. Tym razem stawiam wam bardzo trudne zadanie. dwieście pięćdziesiąt łapek. Macie na to tydzień. Jeżeli wam się to uda, to zmontuję jeszcze piąty, myślę, że już ostatni odcinek tej serii. Ale to zależy tylko od was. Dacie radę? Tutaj mamy polecenia, które są prawdopodobnie w języku niemieckim, więc wam ich niestety nie przetłumaczę, ale ważne są odpowiedzi. Pierwsze pytanie. Uczeń prawdopodobnie wszystko napisał, no ale jak się okazało, spisał tam informacje, które są ściśle tajne i niestety nauczyciel nie ma do nich wglądu. W drugim poleceniu również prawdopodobnie wszystko pięknie szło, ale pech chciał, że na prawdopodobnie świetnie rozwiązane równanie wylała się kawa, przez co nic nie widać. Ten to ma pecha. Podobnym pechowcem jest też ta osoba. Ambitnie rozwiązała wszystkie zadania. Ale znowu pech chciał, że pół pracy przysłonił mors? Żałuję, że za czasów szkolnych sam nie wpadłem na podobny pomysł, bo przynajmniej byłoby zabawnie, gdybym już naprawdę nic nie potrafił sensownego napisać. Test z matematyki. Bob ma trzydzieści sześć batonów, zjadł z tego dwadzieścia dziewięć. Więc ile ma ich teraz? Dla tego ucznia to nieistotne. Skoro sam zjadł naraz dwadzieścia dziewięć batonów, to ta osoba napisała, że co jak co, ale na pewno teraz ma cukrzycę. Tutaj mamy nie do końca kartkówkę, ale pracę domową. Dziecko narysowało, że w przyszłości chce być jak mama. A z czym wam się kojarzy ten rysunek? Na środku kobieta, wokół mężczyźni z pieniędzmi. A zaskoczę was, bo to nie jest to, o czym pewnie myślicie. Nauczycielowi ta praca nie przypadła jednak do gustu, przez co mama tego dziecka napisała do niego wiadomość, w której chciała sprostować całą sytuację. Informuje, że nie jest ona, dosłownie tłumacząc, egzotyczną tancerką, a ten rysunek prezentuje ją sprzedającą łopatę do śniegu. A że to była ostatnia łopata w sklepie, to grupka ludzi po prostu chciała ją za wszelką cenę kupić. Mimo wszystko na koniec dopisała informację, że w przyszłości będzie pamiętać, żeby dokładniej sprawdzać pracę domową swojego dziecka. Na świecie liczba ludności rośnie w bardzo szybkim tempie, co w niektórych miejscach zaczyna stanowić, można by powiedzieć, problem. Nawiązując do tego, znalazłem jedno bardzo ciekawe pytanie i do tego jeszcze ciekawszą odpowiedź. Jaki jest najlepszy sposób na rozwiązanie sytuacji przeludnienia na świecie? Na co odpowiedział uczeń? Igrzyska śmierci. Myślę, że każdy, kto oglądał choć jedną część Igrzysk Śmierci lub czytał książkę, wie, że jest to na pewno skuteczny i bardzo widowiskowy sposób na obniżenie naszej populacji. Coś dla fanów Minecrafta. Należało opisać proces tworzenia drzwi. Jak widać, ta osoba musiała sporo grać na komputerze, gdyż narysowała, w jaki sposób stworzyć najprostsze drzwi.
Tyle, że w Minecrafcie. Osobiście nie grałem w tą grę, ale mimo wszystko brawo za pomysłowość. Kolejne zadania, na które uczeń nie potrafi odpowiedzieć. Dlatego nie owijając w bawełnę napisał: nie mam pojęcia, ale jeżeli napiszesz liczbę dwanaście, a pod nią ponownie napiszesz liczbę dwanaście, może z tego powstać królik. I rzeczywiście, gdy dobrze się połączy ze sobą później te liczby, możemy się tam doszukać małego króliczka. Jeżeli odcinek wam się spodobał, zostaw kciuka w górę, komentarz, a jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj pod filmem. Czekam na wasze propozycje co do nowych filmów. W lutym będę starać się wrzucać jak najwięcej filmików, jakie mi zaproponowaliście. Tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia, hej!